Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem fomeber, a to jest kolejny odcinek z Grida 2019 i została nam ta ostatnia kategoria, z ostatniej kategorii te podstawowe wyścigi. Wszędzie jak patrzyłem jest po jednej rundzie, więc dosyć powinno to szybko pójść. Na początek polecimy sobie Fordem Mustangiem, Fordem GT, jakim Mustangiem. Zobaczyłem Forda i już mi się Mustang marzy, nie? Deszcz o zachodzie, 3 okrążenia, jazda na czas, 5-kilometrowa ponad trasa, więc no takie dłuższe, no wiadomo, no jedna runda, no to jednak troszeczkę trzeba dłużej pojechać, nie? Ale i tak to nie będzie, myślę, tak długo. Myślę, że w jednym odcinku nawet zmieścimy 3 wyścigi. Tak może być, no. Z której tam pozycji startujemy? Jak zwykle, kurde, prawie ostatnia, nie?
Pozdrawiam wszystkich. Słyszę wasze dopingowanie i oklaski, ale teraz dobrze, zaraz do tego wrócimy, bo zawody zaraz się zaczną.
14. A, dobra, bo to z marszu. To fajnie. Strzałkami się jeździło, nie? A, tak, zdecydowanie. Ojej, oj. To się ślizga. Zdecydowanie. A w sobie dawno nie jechałem w gridzie, bo tak sobie, wiecie, nagrywam, nie wiem, z 3-4 odcinki i robię przerwę, nie? I potem zabieram się jak już muszę, bo w większej mierze gram w inne gry. Więc no tutaj ta przerwa jednak była jak najbardziej wskazana, bo w poprzednich odcinkach w zasadzie jechaliśmy samymi szybkimi autami, które bardzo dobrze się trzymały drogi. A tutaj jak widać niestety jest wręcz przeciwnie. I tu mamy tylko jedno okrążenie, więc nie ma miejsca na błędy. Cholera, tego bym już wyprzedził, ale bokiem mi się poszło. Cholera. Bardzo źle. Dobra, tego mamy z głowy, nie będzie już nam przeszkadzać. Możemy się przez chwilę skupić na jeździe, no i już mamy kolejnego zawali drogę. Come on! Pełna moc.
Za bardzo, kurde, skręciłem. Ej. Kurde, tu są trzy okrążenia, co ja pierdzielę, że jedno. Faktycznie, nie, to mi się pomyliło, że jedna runda i... Dobra jest, to nie, to damy radę. Oj, jesteśmy wolniejsi. To ciekawe dlaczego, w ogóle przy hamowaniu go znosi. Trzeba uważać. Po wewnętrznej, dobrze. Hamuj, szalony. Trochę za ostro. O! Obróciło gościa. Hamuj! Oj, oj, oj. Nie, nie, nie. Cofniemy sobie. W takim razie bardziej z prawej. Trochę mu wjechałem w ten bok. Wypychając go, ale... Nie było innej opcji. No ale gościu się nie obraził, więc... Jest okej. Coś mój gościu się w ogóle nie odzywa. O, what the hell. Gościowi się, kurde, maska otworzyła. Oh no. Ja już to miałem, znaczy widziałem to w innym właśnie już wyścigu w samochodzie, jednym z tych. Bo oni maski mają z tyłu, nie? No bo z tyłu jest silnik, tak samo jak u nas zresztą. Znowu wolniej tutaj. Dlaczego? Okej, jestem z powrotem z wami.
No to już ostatnie okrążenie. Tu kolejny, kurde, z otwartą maską. Już widać ten jego spoiler. <laughs> Dobra. Ale to jest niesprawiedliwe, bo oni... What the fuck? Przy hamowaniu, kurde, im się to powiększa, znaczy otwiera. I mają większy docisk, nie? W sensie mocniej hamują. <laughs> To jest takie oszukiwanie, kurde. Elegancko. Tylko na zaproszenie. 20 na 27. Postęp w osiągnięciu. No przez to, że miałem taką długą przerwę, to teraz nie wiem, kurde, ile nam zeszło na tym wyścigu. Ale tak na oko do 10 minut, nie dłużej raczej. Więc myślę, że tak sobie po 3 takie rundy walniemy. Będzie dobrze. Okej. No. A nie, bo tam zostaną nam 4. No to trudno. To tam zrobimy na przykład 2 razy po 2. No zobaczymy. Które miejsce? 14. Świetnie. Czyli to samo co przedtem.
Brands Hatch aż tętni życiem przed dzisiejszymi zawodami.
W sumie mógłbym zobaczyć tym samym autem, byśmy gdzieś mieli ten sam wyścig. No ale dobra. Oj. O! To jeździ całkowicie inaczej, ja w ogóle tym nie jeździłem jeszcze. Tak mi się wydaje. Nie przypominam sobie przynajmniej. Na pewno ma tendencję do ślizgania się i to fest. Więc trzeba uważać. O fuck! No kurde, masakra jest. Powiem wam szczerze.
Już dwa cofnięcia, a ja dopiero zacząłem pierwsze okrążenie. Holy shit. Tym jak się szybko jedzie, to to ma dobrą przyczepność, ale na zakręcie nie wolno przyspieszać, bo wtedy wpadamy w poślizg. Nie, zobaczcie, kurde, bez dodawania gazu. I to auto ewidentnie jedzie tam, gdzie ja mu każę. A jak dodamy lekko gazu, to już jest nagle lipa. O, bez dodania gazu on wpadł w poślizg, ale bez problemu sam wyszedł, nie? W ogóle nie ciągnęło go dalej. Także ma to, podejrzewam, napęd na tył. I to jest sposób na to auto. Tu sobie tym razem przyhamujemy. O, come on, jak mnie mój gościu wypchał. Oj, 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 oj. Ściąłem trochę zakręt. Dostaliśmy karę. Elegancko. Ależ to ma kopa. Oj, oj! O no, come on! Znowu mi karę naliczą.
Ja pitole. Znowu już tam kurde na czerwono było. Pełna moc. No i dobra. No to ten wyścig tak naprawdę zajął, nie wiem, 5 minut maksymalnie. I poprzedni podejrzewam, że no... Może nie aż 5 minut, może troszkę dłużej. Znaczy ten zajął w zasadzie 4 minuty niecałe, o. Bo na okrążenie schodziło, no najlepsze okrążenie było minuta 12, nie? Natomiast no... Tak też mogło być z poprzednim. Nie, ale tutaj nie powtarzają się te auta w ogóle. Chyba że tutaj, nie? To, to i to to jest to samo. Chyba to samo auto. Dobra. Lecimy tutaj. A tu w ogóle nawet nie wybieramy auta, więc w sumie to nawet nie wiadomo, czy to są nasze. To raczej nie, bo ja mówię, ja nimi nie jechałem nigdy. Więc to są raczej jakby takie wypożyczone auta. Tym troszeczkę raczej będzie to trwało. Jazda na czas, 3 okrążenia. Dosyć długie.
Dobrze, Kristen, jesteś ekspertką w sprawach sportu motorowego i komentator.
A to już jest normalne auto, a nie jakieś mega sportowe, chociaż...
A właśnie mnie poinformowano, że za parę sekund będzie start.
Zawody Grid World Series rozpoczęte. Zmierzamy do
Ojej, oj, tu trzeba będzie się przyzwyczaić do zakrętów po tamtym aucie, bo tamto kurde skręcało niebywale. My mamy Nissana GTR, a przed nami jest słynny Ford, bodajże Scorpio? Ja nie pamiętam, jak on się nazywał, ale z tym takim mega spoilerem dużym. Później w tabeli zobaczymy, bo mogłem też zobaczyć przed, ale nie, zazwyczaj na to nie patrzę. A mój szalony. A po coś tu przyhamował? Pełna moc!
Już kończę. Prawdziwy przypływ adrenaliny, ale utrzymuję kontrolę. Będzie pięknie.
Jakaś tam część była, już się bałem, że mnie na niej wybije, ale nie. A ten już tu tyłu nie ma. Bez kitu. Facet się odciążył, kurde, ma lżejsze auto dzięki temu. To jest niesprawiedliwe. A to jest też Ford. Aj! Sorry, gościu. No kurde, no. No nie, nie jedzie się najgorzej. Fajnie, fajnie idzie auto. Wystarczy dosłownie chwila, żeby je ogarnąć. Mieliśmy gorsze okrążenie. Postarajmy się, żeby tym razem było dobre. No co ty tak kurde blisko środka jedziesz, gościu? Specjalnie, żeby mnie zamknąć, cholera jasna. Dawaj, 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 dawaj. Mamy co prawda i tak już najlepsze okrążenie, ale... No i niestety będzie kara. Oj, dobra.
Okej. Ale nie, kurde, nie spojrzałem, jakie auta tam były. W końcu, ale może tu będzie? Ford Sierra, dokładnie tak. Tak właśnie. No i dobra, słuchajcie, te cztery wyścigi sobie zostawimy na ostatni już odcinek. Myślę, że w jednym się to zmieści. Dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie tego odcinka, no i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, pa pa.